Dzisiaj 1 grudnia w Oświęcimskim Centrum Kultury trwa wielki charytatywny jarmark bożonarodzeniowy Fundacji Mała Orkiestra Wielkiej Pomocy oraz Oświęcimskiego Centrum Kultury. Jesteśmy tu, by pomóc małej Lence Kożuch z Dworów Drugich, która zmaga się z nowotworem. A na jarmarku blisko 60 wystawców z terenu Śląska i Małopolski, którzy mają na swoich stoiskach unikatowe rękodzieła artystyczne, prezenty świąteczne, stroiki, bombki, biżuterię. Mamy również pyszne stoiska gastronomiczne, świąteczne ciasta, smakołyki przygotowane przez koła gospodyń wiejskich. Mamy również rewelacyjny food truck Małej Orkiestry, a w nim pyszny bigos, grzaniec bezalkoholowy, czy też serki góralskie z grilla. Całkowity dochód przeznaczamy na Lenkę. W środku również podczas jarmarku dzisiaj sprzedajemy podarowane z firmy Plantpol gwiazdy betlejemskie, również choinki, a także mnóstwo innych fantastycznych przedmiotów. To prezenty z sercem, kupując je przeznaczamy część pozytywnej energii naszej małej podopiecznej. O godzinie 15 zapraszamy wszystkich tutaj w Oświęcimskim Centrum Kultury na spektakl teatralny Smerfy, Świąteczna opowieść. To spektakl teatralny przygotowany przez aktorów przyjaciół Małej Orkiestry i podczas tego spektaklu również rozstrzygniemy konkurs na świąteczną bożonarodzeniową bombkę. Na konkurs napłynęło mnóstwo prac ze szkół i przedszkoli z terenu powiatu oświęcimskiego.